Dobra, w tym wyzwaniu nie mogę używać pola nieśmiertelności i muszę zrobić 6,5 tysiąca obrażeń. A przez to, że Baptistem nie potrafię tak fajnie strzelać, to będzie na pewno ciekawie. Let's go. O, mają snajpera. Kurde, co tam się stało? Nagle zniknął jak duch. Aha. <laughs> Jak tym się strzela? Uuu, jest, dobra. Aha, no tak. <laughs> Uuu, tak. Kurde, muszę... <laughs> No nie! Robiłam 1500 dopiero. O, super, super. Ale go wykiwałam. O, super! Ej, ale zobaczcie, jak mi dobrze poszło. Prawie 5000 zrobiłam. Kurde, no nie wiem. Nie no, nie poradzę sobie. No kurde, czemu mi nie leczycie, jak ja strzelam przez to pole, no?
It sucks playing the shit!
No! Ej! 2500, nie wiem, czy zdążę, bo dojeżdżamy. Uuu, yes! Gituwa. Tylko szkoda, że znowu mi się nie udało, ale trochę więcej miałam przynajmniej. O, jeszcze mam najlepsze zagranie! Ej! Wow! O kurde, brawo! Dobra, ja coś czuję, że tutaj w ogóle nie wyjdzie. A to dlatego, że ja nie lubię tej mapy. Aha! Co mnie usypiasz?
Mhm. Tutaj jest ktoś. O, dobra. I po tej rundzie mam 1600 obrażeń. O kurde. Ale zrobiłam 3000, 3000. Uuu, mam wzmocnienie. O, wygraliśmy. I zrobiłam tylko 4000, no nie. W końcu mapa, która mi się podoba do Baptista, bo tutaj będą wiadomo też dwie rundy. O nie! Nie, nie, nie!
No, God, please, no! No!
I na tanka się rzucamy. Dobra, git, git. Mam 2300. Tutaj, tutaj, tutaj. Okej, okej. Jej! 4000 zrobiłam. Mam nadzieję, że zrobienie 2500 obrażeń nie będzie problemem. O, git, git, git! Wow! No chodź, chodź, chodź. O, super! Tam jest Mercy gdzieś w ogóle. O, dobrze, dobrze, dobrze. Kurde, dobrze, dobrze, dobrze. Świniak na dobitce, świniak na dobitce! A, ładunek, dobra. Zen pilnuje. Nie dojdziecie, nie dojdziecie tam. A ty też gin, dobra. Git, git, git. Mercy, Mercy. Git, brawo! I zrobiłam prawie 9000 obrażeń. Szczerze mówiąc, jako Baptiste w życiu nie zrobiłam tyle obrażeń, więc dobrze, dobrze.